Siemano kolano, moi drodzy, w nowych przemyśleniach, o które do Bożygu prosiła mnie ta persona. Brawo, dopiąłeś swego. Dzisiaj rzucimy okiem na nadchodzące, powracające programy telewizji Polsat, których ostatnio jest całkiem dużo. Jeszcze zobaczymy, jak TVN w dobie remontu studia tvn24 radzi sobie, albo i nie, z prowadzeniem programów informacyjnych. I na koniec powiemy sobie o przeniesieniu panoramy do TVP Info, bo tak naprawdę nie jest to koniec tego serwisu. Oszukałem was, oszukałem was wszystkich. Let's get this party started. W ostatnim czasie Polsat zapowiedział powrót aż 4 formatów. Ogólnie ten rok obfituje w powroty starych serii, na przykład w świecie animacji zapowiada się powrót Fineasza i Ferba, zwyczajnego serialu, a nawet Domu dla zmyślonych przyjaciół pani Foster, ale w formie serialu dla najmłodszych. Ale wracając do głównego tematu, zacznijmy od powrotu, który pojawi się najwcześniej. Malanowski, nowe rozdanie, czyli kontynuacja paradokumentu kryminalnego Malanowski i partnerzy. Trafi na antenę słonecznej stacji już 2 września. Nowa seria będzie fabularnie tym samym co oryginał, tyle że największą różnicą jest to, że biurem detektywistycznym nie kieruje już Bronisław Malanowski, ponieważ jak pewnie wiecie, aktor tej postaci, czyli Bronisław Cieślak, niestety zmarł 3 lata temu. Pałeczkę po nim przejął Andrzej Grabowski, który wcieli się w rolę brata Malanowskiego, mającego to samo imię co odtwórca, czyli Andrzej. Rolę detektywów mają zagrać Anna Lucińska, Wacław Warchoł, Marek Kubski oraz Magdalena Dłużyńska. Co ciekawe, zdjęcia zostały zrealizowane m.in. w Hiszpanii. Polsat zamierza emitować nowego Malanowskiego od poniedziałku do czwartku o godzinie 19:50, czyli tuż po paśmie informacyjnym, w trakcie prime time'u. Podano również, że odcinków ma być 48. Powiem tak, widać tutaj, że Polsat próbuje iść drogą TVN-u, który rok temu dokonał reaktywacji detektywów, czyli serii z tej samej kategorii, do której należy nowe rozdanie. I akurat rozumiem ten ruch i próbę powtórzenia sukcesu nowych detektywów. Cóż, umiarkowanie czekam na to, co Polsat ugotował, po prostu. Następna seria. Chyba znacie taką kreskówkę jak Władcy Móch, czyli serial opowiadający o szkolnych perypetiach trójki dzieciaków. Anusiaka, Maślany, Konieczko i Czesia. Pomimo że target, do którego kierowano tą kreskówkę, swego czasu raczej nie wabił do niej sympatią, to Władcy zdobyli dość sporą popularność w naszym kraju, głównie wśród młodszych i to mimo wulgarności i scen raczej nie dla dzieci. W sumie do dziś serial cieszy się uznaniem i jest wręcz kultowy, a zwłaszcza cytaty
Nie dyskryminuj, zgniłku, co?
Kobiety w niczym nie są gorsze od mężczyzn.
To podrap się po jajcach i pogadamy.
i Czesio, czyli najbardziej znana postać z tej serii. Osobiście lubię ten serial za jej abstrakcyjny humor i przedstawienie faktycznych szkolnych realiów. I przez to, jaką popularnością dzierżą Władcy, nie dziwi mnie fakt reaktywacji, która będzie miała premierę 8 września na TV4. Władcy Much One, bo taki tytuł nosi nowa seria, będzie miał raczej podobną fabułę co oryginał, z tą różnicą, że główni bohaterowie będą starsi, a pojawią się wątki na tematy dorastania. Co w teorii może być ciekawym pomysłem, ale z jakiegoś powodu nie zmodyfikowali designów postaci, co jest nieco dziwne, bo na ogół jeśli twórcy animacji chcieli przedstawić bohaterów dziecięcych w starszym wieku, to także zmieniali ich design, na przykład przez zwiększenie wzrostu. Ale wypadałoby wątek o Władcach Much One zacząć od dziwnej drogi, jaką musiał przejść ten serial od 2017 roku, bo wtedy rozpoczęła się jego produkcja. Pierwszym teaserem według wielu jest teledysk, który został uploadowany na oficjalnym kanale Polsatu na YouTube w dniu 14 stycznia 2019 roku. Ale jeszcze wcześniej, bo w marcu 2018 z okazji 18-lecia TV4 wypuszczono taki oto spot z Czesiem.
Dzień dobry, nazywam się Czesio i chodzę do klasy czwartej. A wiecie dlaczego do czwartej? Bo mamy prima a primas, czyli 1 kwiecienia. I do tego jest jeszcze większa okazja. Pełnoletność TV4. Tak.
I można by pomyśleć, że to nie jest teaser nowego serialu, a bardziej throwback lub nostalgiczne nawiązanie, ale zwróćcie uwagę na to, że Czesio mówi, że chodzi do klasy czwartej, a nie do drugiej, jak w oryginalnej serii.
I chodzę do klasy czwartej.
Tak samo do klasy czwartej będą uczęszczać nasi główni bohaterowie w serii One, więc ten spot można uznać za pierwszy teaser nowej serii. Ale idąc dalej, po teledysku Dojrzewanie w sierpniu 2019 roku wyciekł odcinek 18 pod tytułem Komitet Rodzicielski, który według wielu ludzi jest po prostu zły. I ja się nie dziwię. Owy zlikowany odcinek jest zanadto wypełniony politycznymi żartami i alegoriami, a fabuła moim zdaniem nie pasuje do tej marki. Nie będę streszczał tego odcinka, jeśli chcecie, to możecie go sami znaleźć i obejrzeć, ale powiem, że po pojawieniu się tego odcinka w przestrzeni publicznej nad Władcami Much One pojawiły się ciemne chmury i zaczęto twierdzić, że serial może okazać się kiepski. Zwłaszcza potęgowało to, co się działo na fanpage'u Władców. W marcu 2020 roku z okazji 20-lecia TV4 pojawił się spot z widoczną zapowiedzią nowych Władców i z widocznym dniem wskazującym, że premiera ma się odbyć 1 kwietnia o 20. Lecz okazało się to nieprawdą. W końcu, po wielu perturbacjach, 1 lipca tego roku ogłoszono, że serial ostatecznie pojawi się na antenie TV4 8 września, jak zresztą mówiłem wcześniej. I cóż, zobaczymy, czy rzeczywiście serial okaże się rozczarowaniem, czy jednak pozytywnym zaskoczeniem. A teraz przejdźmy do powrotu, którego Nie spodziewałem się dożyć, czyli Awantura o kasę. Program polegał na tym, że prowadzący, czyli Krzysztof Ibisz, losował kategorię pytania, a zadaniem uczestników z trzech drużyn było wygranie licytacji, a potem udzielenie odpowiedzi na dane pytanie. Jeśli drużyna odpowiedziała poprawnie, wygrywała pieniądze z puli, natomiast jeśli odpowiedź była błędna, pieniądze przechodziły do następnego pytania. Tak mniej więcej brzmią podstawowe zasady teleturnieju, które też będą obowiązywać w nowej wersji. Oczywiście będzie nieco zmian, na przykład wiemy, że dojdzie do chociażby zmiany logotypu oraz cała formuła zostanie odświeżona, ale wiele kluczowych elementów raczej pozostanie, a przede wszystkim nadal prowadzącym będzie Krzysztof Ibisz. I bardzo fajnie. Jeszcze w wiosnę następnego roku powróci Must Be The Music. Już 1 lipca wystartował casting i nadal można wysyłać zgłoszenie. Nagrania mają się odbyć w październiku i listopadzie tego roku. Zaplanowane są dwa półfinały i finał, który odbędzie się w maju 2025 roku. Ja akurat nie jestem fanem muzycznych programów rozrywkowych, ale też powiedzmy, że umiarkowanie czekam. Ciekawe, czy Klaudeliza powróci na scenę.
Hejterzy, podłe hieny, wredne małpy. Hejterzy, podłe hieny, wredne małpy.
Pisu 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 mazu mazu mazu. Pisu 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 mazu mazu mazu.
Po zmianie oprawy TVN-u postanowiono w końcu po 12 latach wyremontować studio i newsroom tvn24 i Faktów. A z racji, że prace mają potrwać kilka miesięcy, to gdzieś trzeba było się przenieść i tak programy informacyjne TVN-u i tvn24 zostały przeniesione do studia tvn24 bis oraz do studia wirtualnego, o którym teraz pomówimy. Skupię się głównie na roli tego studia w faktach, bo nie śledzę za bardzo tvn24. I ja wiem, pewnie się czepiam, bo w końcu jest to studio tymczasowe, ale to nie zmienia faktu, <laughs> hehe, bo wiecie, fakty faktu, że mogli to zrobić nieco lepiej. Zacznę może od stołu, który na początku był hybrydą prawdziwego mebla z elementami AR, co miało na celu odwzorowanie stołu dotychczas używanego, ale wyszło im to naprawdę kiepsko. Jedyne co zrobili, to na szybko klepnęli jakiś owal, nadali mu słaby efekt szkła i dali go na doczepkę do prawdziwego stołu. Normalnie efekt porażający. Potem z tego zrezygnowano i dobrze. Też dziwna dla mnie jest ta perspektywa, ale wiadomo, Warner Bros. Musi oszczędzać nawet na trackingu, a nawet na efekcie chroma key. Ale dobra, na razie po prostu muszą z tym żyć, aż do końca remontu, który z tego co wiem ma potrwać z pół roku. Także czekam i mam nadzieję, że nowe studio będzie przynajmniej spoko.
Ogień się pali, a my nadal tacy mali.
Panorama, czyli jedyny ogólny program informacyjny emitowany na dwójce, który zadebiutował na tej antenie W 1991 zastępując Panoramę Dnia. Swego czasu był to jeden z najchętniej oglądanych programów informacyjnych. W 2022 zajmowała piąte miejsce z wynikiem prawie 1,5 miliona widzów. Jednak od tego roku tytuł najchętniej oglądalnego programu informacyjnego został całkowicie zachwiany. W czerwcu Panoramę oglądało zaledwie ponad 335 tysięcy widzów, co w porównaniu do chociażby Teleexpressu jest wynikiem strasznie niskim. Ale pamiętajmy o tym, że Panorama, gdy 10 stycznia tego roku powróciła po przerwie, zmieniła porę emisji z 18 na godzinę między 22:10 a 22:30, co siłą rzeczy wpłynęło na oglądalność. W ogóle zacznijmy od tego, że Panorama nigdy nie mogła znaleźć sobie stałego miejsca w ramówce dwójki. Przez 33 lata emisji doszło do tak wielu zmian w porach emisji, że aż strach. Również często ten program był zastępowany przez na przykład imprezy sportowe. W końcu po 33 latach emisji Panorama schodzi z dwójki. Nie z telewizji w ogóle, bo program nadal będzie emitowany na TVP Info w stałej godzinie, czyli o 22. Ale i tak, szok, rozpacz i niedowierzanie, że jednak postanowili wywalić ten serwis z dwójki. Chociaż z drugiej strony wcale mnie to nie dziwi, bo po pierwsze TVP2 ma być chyba kanałem przede wszystkim rozrywkowo-kulturalnym, a ogólnotematyczny serwis informacyjny trochę tu nie pasuje, nie wiem jak wam. Po drugie, Panorama w obecnym stadium jest poniekąd takim drugim Teleexpressem i dawno straciła swój indywidualizm i praktycznie stała się nieco zbędna, a zwłaszcza w dobie istnienia TVP Info i innych kanałów informacyjnych. Zresztą u mnie w domu najchętniej oglądanym wieczornym programem jest Dzień po Dniu z tvn24, a przeniesienie Panoramy do Info może stanowić konkurencję dla tego typu programów. A, jeszcze kiedy to ma się wydarzyć? 2 września. Tak, to jest 2 września, to jest Rest in Peace Panoramy na dwójce, także możecie stawiać znicze w komentarzach. Także to koniec tego filmu. Widzimy się w następnych produkcjach, które mam nadzieję, że pojawią się za niedługo. Auf Wiedersehen.